Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Fortnite'a. Tak, tygodniowe sobie wykonamy zadania. O, jest kolejne zadanie fabularne.
Podejrzenia naukowca były słuszne. Punkt zerowy zapadł w uśpienie. Muszę go obudzić i myślę, że wiem jak.
No, raczej się nie zaliczy jako skrzynia. Okej, jest jedno zadanie wykonane. Następny poziom, czyli 5 gwiazdek, to chyba nie tutaj mam szukać tych skrzyń. O, prawie zginąłem. Chyba tutaj trzeba tych skrzynie przeszukać. O ile je gdzieś znajdę. Dobra. Jest. Te. W tym statku trzeba przeszukać skrzynię. Zjemy sobie grzyby. Sałatę. No i świetnie, zadanie wykonane. Teraz by trzeba było następne jakieś wykonać zadanie. Tu mamy drzewo rzeczywistości. I trzeba przy tym drzewie znaleźć jakąś osłonę. Ciekawe, czy stracę życie? Trochę za płytko było. Sztabki trzeba jeszcze tam zebrać, jakieś głupie. Tutaj wylądujemy, później przejdziemy przez sanktuarium, później drzewo rzeczywistości. Ale ile z tego wyjdzie, to nie wiadomo. To się dopiero okaże, jakieś sztabki, no to raczej sztabki złota. Tutaj powinno być dużo. Kurde, tu nic nie ma. Niby tu jest takie złoto, czy coś. Ale w tym nic nie ma. 50 sztabek muszę tutaj zebrać, to niemożliwe jest. Z tego nic nie wylatuje. No chyba, że gdzieś tu są pochowane te sztabki złota. Być może w sejfie. Sejf jest na dole, a ja nie mam do niego klucza nawet.
No ale jedyne miejsce, które mi przychodzi na myśl, to jest safe. Tutaj było na pewno, ale nie ma jak się tam dostać. A może palnikiem? No cóż, palnik nie działa. To nic z tego nie będzie. Bez kluczy nie zdobędziemy złota. Będziemy musieli się stąd ewakuować. Ale przejedziemy się tutaj pojazdem. Co tutaj w tym sanktuarium trzeba zrobić, to nie wiem. Dobra. Po prostu te miejsca odwiedzić. Także drzewo rzeczywistości teraz. No i dobra, jesteśmy na miejscu, wykonaliśmy to zadanie. Dobra, szybko na ryby. Wędkę jeszcze trzeba załatwić. Mamy wędkę, wiedziałem, że tutaj znajdę. O, nawet niebieska jest. Chociaż wolę granat. Dobra. To mnie wyłącz. I trzeba osłonę sobie zregenerować. Proszę bardzo, jest meduza. Szukamy więcej ryb. Osłonę trzeba sobie zregenerować, także to jest tak na chwilę. Tego nie potrzebujemy. Też się jakieś punkty doświadczenia tutaj zdobywa za złapanie chyba ryb. Też się wykonało jeszcze jakieś inne zadanie. Coś nie biorą ryby. Same jakieś płotki. No co jest grane? Czy ja nie trafiam? Kurde, rekin. On to je? Tego bym się nie spodziewał po nim.
Bum. O, ale poleciał. O kurde, panie. Przynajmniej mi trochę pancerza zniszczył. I przy okazji rekin mnie chce żeżreć. Byle tego spławiku nie chycił. Ajajaj. Jak to się puszcza? Weź, spadaj. Dobra, zobaczmy, czy taki rekin może zaatakować gracza, bo nigdy nie testowałem tego. Kurde, nie widzę nic. O kurde, panie. Tego to jeszcze nie testowałem. No ciekawe, jak się poczuł hop, że go rekin zeżorł. Zaraz mnie zeżre. Panie rekin, uspokój się już może. Kurde no. Weź stąd idź. Zregenerowałem osłony. Dobra, pozbierajmy te ciekawe rzeczy. Kurczę, to już jest końcówka gry. A ja sobie tutaj łowię ryby. <laughs> Tu już 7 osób zostało. Ale mi w głowę strzelił. Udało się zdobyć 20 gwiazdek. Także przechodzimy sobie do karnetu bojowego, odbieramy sobie fałdolce. I w zasadzie to tyle. 7 nagród jeszcze odblokować trzeba, także prawdopodobnie jakąś już postać w następnym odcinku odblokuję. A ja z wami się żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć.